Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, witam serdecznie. Tradycyjnie rozpoczynamy od rozwiązania zagadki. Przypomnijmy ten chyba najsłynniejszy onboard.
Six left over crest, 40, five left medium cut. 80, five.
Yes!
Five minus right open.
Come on, come on!
70, six right and left, and five right medium, and six left open.
To był naprawdę wspaniały rajd i wielki popis Leszka Kuzaja, ale także Magdy Lukas. No i zostańmy w rajdowej tematyce. Kajetan Kajetanowicz, największa gwiazda polskiego sportu rajdowego, ten, który wygrywał Mistrzostwa Europy, ten, który jeździ w Mistrzostwach Świata. No i przypomnijmy nagrany przed laty materiał o jego początkach, a więc Kajetan Kajetanowicz w naszym programie w trochę innym charakterze na dzień dobry.
Była taka sytuacja, że po kryjomu wzięliśmy jego tacie, oczywiście tata nie wiedział, samochód i stwierdziliśmy, że pojeździmy tym autem. Zadzwonił, ja oczywiście tak, tak, zgadzam się. Później podczas już drogi powiedział mi, że tata nie wie o tym. I jest jeszcze jeden problem, bo skasowałem licznik. Ponad 100 kilometrów musieliśmy przejechać, bo tyle było, a chodziło o to, żeby tata się nie zorientował. Wiedziałem, że ma bardzo duże predyspozycje do tego, żeby jeździć świetnie samochodem.
Hello.
Fajnie się jeździło?
Cześć, kochani. Cześć, żono. Jak pięknie dziś wyglądasz. Cześć, Robert.
Kiedyś pilota Krzysztofa Hołowczyca. Myślę, że świdniccy kibice doskonale pamiętają załogę
Miam, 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 miam.
Jest nas trochę, także pojedziemy sobie na dwie patelnie. Na razie kroimy boczek po to, żeby go lekko przysmażyć razem z cebulką i od tego będziemy zaczynać w zasadzie. Lapi! Lapi dosyć! Lapi to marka szwedzkiej opony z kolcami, z dużymi kolcami, więc nasz pies nazywa się Szwedzka opona z kolcami. Ola powiedziała, ja pierdzielę, jak te opony się trzymają drogi, jak ją przewiozłem. Mówi, tak się będzie nazywał nasz pies. <laughs> Czyli całe nasze życie <laughs> obraca się wokół rajdów. Oluchna, jakbyś cebulkę pokroiła, dobrze? Ale to chodzi o to, że czasami zostają ziemniaczki z poprzedniego dnia i w ten sposób możemy je sobie wykorzystać. Oluchna, co z cebulą? Ej, mamy albo za małą patelnię, albo <laughs> za małą pokrywkę. Nie, czekaj, za dużą patelnię. Czekaj, ty popatrz. No popatrz, to jest zagadka. Czy to jest za duża patelnia, czy za mała pokrywka? Okej. Odpowiedzi nadsyłajcie pod numer telefonu <laughs> 008 55 30. Ten pomysł na jedzenie wziął się po prostu z głodu. I zdaję sobie z tego sprawę, że teraz to będzie wyglądać słabo. Słabo. Także nie kręć tego, kolego. <laughs> Jakoś inaczej to wygląda niż zawsze. <laughs> I za chwilę będziemy wbijać jaja. <laughs> Dobra, uwaga, bo to jest teraz trudny moment. Jest ok. Jesteśmy. <laughs> Tu będzie gorzej. Bo ta patelnia ma większe luzy.
Lapi, chodź tutaj, chodź.
Na unibalach. O. Jest git. Nie umalowałem się, ale ważne, że jest jedzenie. <laughs> Gotowe.
Wspólne rajdowanie zrodziło się od tego, że mieliśmy tam jakieś pieniądze uzbierane razem i decyzja, zbieranie dalej, jechanie na jakieś wakacje, czy kupienie malucha. Że spadł śnieg wtedy, no to Kajtek się napalił i bardzo chciał kupić sobie malucha. Poszliśmy do kolegi, do bloku i kupiliśmy malucha i w pierwszy dzień wydzwoniliśmy. Ja jeszcze wtedy siedziałam, pamiętam, w płaszczu, w rajdowym kuble, w płaszczu.
Znaczy zastanawiałem się pomiędzy maluchem a zastawą.
Aha, no tak.
I wiesz, i to ośka można nazwać, ale to przednio-napędowy samochód to tylnonapędowy. <laughs> Wybór padł na malucha, który już był przygotowany do rajdów, takich rajdów trochę w cudzysłowie, ale KJS-ów. I pojechaliśmy tym autem, no faktycznie tam w pierwszy dzień już tam gdzieś się przytuliliśmy do jakiegoś rowu, ale później bardzo szybko pojechaliśmy KJS, pierwszy, drugi, trzeci, zrobiliśmy licencję, pojechaliśmy w pierwszym rajdzie, w pierwszym naszym starcie wydachowaliśmy 4 razy tego malucha. Na pierwszym odcinku już, także myśmy mieli dosyć taką twardą szkołę już na pierwszym rajdzie.
Proszę Państwa, o Kajetanie będziemy jeszcze mówili i spotkamy się z nim w kolejnym wydaniu Moto-Archiwum. Prześwietny facet. Wtedy, kiedy nagrywaliśmy ten program, on jeszcze nie marzył o tym, żeby być mistrzem Europy. Był z Olą, która wtedy była jego żoną. Nie ma Oli, jest mistrzostwo Europy, jest dziecko, jest to szczęśliwy facet, któremu rzeczywiście wiele w życiu się powiodło. Proszę Państwa, ale teraz zmienimy temat. Temat związany z motoryzacją. Tak zaczynało DU w Polsce.
Największe zainteresowanie wzbudzały samochody DU to nowość, a więc Lanos, Nubira i Leganza, chociaż może to dziwne, ale wiele osób przymierzało się do, można powiedzieć, leciwego już Espero, oglądało z zainteresowaniem niewielkie Tico, tak jakby to były nowe samochody, bo przecież dla niektórych to jest właśnie wymarzone auto, o tym marzą, o tym myślą, na te auta czekają. Były oczywiście piękne dziewczyny.
Bo to zawsze na salonach, a szczególnie na polskich. I myślę, że pod tym względem bijemy na głowę salon paryski, frankfurcki czy salon w Tokio. Ale oczywiście dziewczyny to jedno, to ważne, ale najważniejsze były te nowe samochody. Lanos to samochód stosunkowo niedrogi, a więc on wzbudzał zainteresowanie bardzo duże. Ludzie zastanawiali się, czy rzeczywiście tak będzie jak kiedyś z samochodami japońskimi, że za kilka lat te koreańskie będą niezawodne, będzie się o nich mówiło, że są to auta, w które warto inwestować na lata. W tej chwili niektórzy patrzą jeszcze z pewnym sceptycyzmem, że może po 2-3 latach ten samochód zacznie się rozsypywać. No ale dyrektor Kosmala wie na ten temat najwięcej. W środę 12 listopada rozpoczęły się Międzynarodowe Targi Katowickie, impreza, która, no muszę powiedzieć, oszałamia swoją elegancją i swoim rozmachem. Stoisko firmy Daewoo jest chyba najelegantsze, najpiękniejsze i najbogatsze. Szef Daewoo Południe, pan Paweł Kosmala, ma pewnie powody do satysfakcji i zadowolenia, ale przede wszystkim dlatego, że jest co pokazać.
Dziękuję bardzo za tę ocenę. Ja jestem przekonany, że ono jest rzeczywiście najelegantsze i najładniejsze. I to nie tylko dlatego, że prezentujemy trzy nowe modele samochodów. Chcemy, ażeby, generalnie rzecz biorąc, chcemy, ażeby te targi tutaj w tym regionie, który stanowi wyjątkowy potencjał rynku, ażeby te targi rangą odpowiadały randze tego regionu. Do tej pory tak nie było. Cieszymy się bardzo, że w tym roku odnotowujemy kolejny postęp i to jest dla nas bardzo istotne.
Jak wytłumaczyć, że kiedy targi poznańskie przeżywają pewien kryzys, targi katowickie rozwijają się, coraz więcej firm się tutaj wystawia. No i jak łatwo się zorientować, ogromna rzesza ludzi przychodzi, aby to auto oglądać.
Jest to jakby sprawa naturalna. Proszę zwrócić uwagę, że potencjał tego rynku tutaj lokalnego jest inny niż rynku poznańskiego. Województwo katowickie stanowi prawie 15% rynku krajowego, stąd tutaj siłą rzeczy musi być większe zainteresowanie i my naprawdę bardzo byśmy chcieli, ja jestem szczególnie tym zainteresowany jako osoba pracująca tutaj, mieszkająca w tym regionie, ażeby te targi były targami wiodącymi w Polsce.
A niewątpliwą atrakcją stoiska Daewoo była cała plejada znakomitych artystów.
Firma Daewoo będzie od jutra sponsorowała wszystkie moje wydarzenia w kraju, wszystkie festiwale.
A tak to nie wypada, tak być nie może, trudna rada. Ten, kto by cię małżeństwem uszczęśliwić chciał, po tygodniu wpadnie w szał. Wow. Wiem, ma rację biedny papa, lecz gdy mnie ogarnia bzik, trudno przypadło klapa, nie Trzyma mnie nikt, nie ma rady, co ja zrobię. To wewnętrzny jakiś mus, próżno wymyślam sobie od trzpiotów i ust, a oni to samo znowu. Aga, to nie wypada, tak być nie może, trudna rada. Na widok wszystkich twoich fantastycznych psot, aż oblewa zimny pot. Aga, to nie wypada, gdzie wychowani, gdzie ogłada. Te eskapady dzikie i te figle psie, co ty robisz, zmiłuj się.
Proszę Państwa, kiedy wspominam ten salon, kiedy wspominam debiut Daewoo Lanos, Daewoo Nubira, Leganza, wtedy wydawało się, że te samochody to jest coś oszałamiającego i zastanawialiśmy się, jakie one mają szansę zaistnieć na rynku. Daewoo zaistniało niestety zbyt krótko, tak się porobiło, że później inne marki miały wiele sukcesów, a my zostaliśmy z Daewoo, kiedy na przykład Czesi mają wielką satysfakcję, produkując Skodę. Chociaż z produkcją samochodów słabo na polskim rynku motoryzacyjnym, za to jeśli chodzi o kierowców, mamy znakomitych. Kajetan Kajetanowicz to przecież wielokrotny mistrz Europy i właśnie z nim spotkamy się w kolejnym odcinku Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, na które już zapraszam. Dziękuję, do zobaczenia.